Bilet Kolei Śląskich obowiązuje w pociągach P K P Intercity, a jeśli zajdzie taka potrzeba, to ktoś, kto ma bilet na P K P Intercity, może przejechać kolejami śląskimi. Wszystko gra, bo to rzeczywiście ułatwia poruszanie się w tym momencie, kiedy pociągi są niepunktualne. Problem w tym, że w całej tej układance wzajemnego honorowania biletów zapomniano o bilecie, którym posługuje się bardzo wiele osób, szczególnie młodych, ale także takich, którzy dojeżdżają do pracy, nie tylko na studia. To jest metrobilet, czyli bilet aglomeracyjny, który pozwala na, na poruszanie się komunikacją miejską, autobusami, tramwajami, ale także na niektórych odcinkach koleją. Ten bilet, mimo że uprawnia do jazdy kolejami śląskimi, nie uprawnia do jazdy P K P Intercity. No i tutaj powstaje problem, bo żeby skorzystać z P K P Intercity, trzeba wtedy wykupić bilet odrębny na koleje śląskie.